W piątek dwudziestego siódmego lipca wita Państwa Marta Padiuczenko. Zapraszam na magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu zmiany w Wydziale Edukacji i Sportu, Akademia Walki z Rakiem, Zagłosuj na zoo. Wydział Edukacji i Sportu Urzędu Miasta Zamość będzie miał nowego dyrektora.
Dotychczasowy dyrektor Wydziału Edukacji i Sportu Urzędu Miasta Zamość Kazimierz Chrzanowski swoją funkcję pełnił od pierwszego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku. Jego umowa zostanie rozwiązana trzydziestego sierpnia za porozumieniem stron.
Rozpoczynamy procedurę ogłaszania konkursu o, na wybór nowego dyrektora.
Osoba odważna, która po pierwsze zechce współpracować z panem prezydentem, zechce realizować zadania Rady Miasta w dziedzinie edukacji, a jakość edukacji w mieście jest na wysokim poziomie, zdawalność matur jest prawie sto procent, to niewiele miast się może poszczycić, a myślę, że misję edukacji kolejny dyrektor w mieście Zamościu musi, czy pani dyrektor musi kontynuować, bo jest to szansa dla naszego miasta i szansa dla społeczeństwa i szansa dla tego, żeby radość życia w tym mieście była.
Kazimierz Chrzanowski nie kończy pracy w edukacji, obejmie stanowisko prorektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Szymona Szymonowica w Zamościu.
Przejście moje do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej na stanowisko prorektora nie zrywa ciągu edukacyjnego w mieście Zamość. To jest ten wyższy szczebel tylko, bo współpraca ze szkołami podstawowymi, gimnazjami będzie w ramach praktyk pedagogicznych naszych studentów, ze szkołami ponadgimnazjalnymi czy ze szkołami ogólnokształcącymi, jeżeli chodzi o kierunki kształcenia w Państwowej Szkole Zawodowej. I nie tylko, bo i Uniwersytet Pierwszego Wieku, czy inne przedsięwzięcia uczelni, które do tej pory były realizowane i będą realizowane. One się może pogłębią, rozszerzą ten bagaż doświadczeń, które mamy, zechcemy też rozszerzyć na niwie wyższej uczelni.
Kazimierz Chrzanowski funkcję prorektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Zamościu sprawował będzie przez najbliższe cztery lata.
W trefl, który w ping-pongu, prawda, liczy się już na arenie.
W Zamościu funkcjonuje Akademia Walki z Rakiem.
Akademia Walki z Rakiem to ogólnopolska sieć instytucji wspierających opiekę nad osobami chorymi na nowotwór. Filia Akademii w Zamościu jest inicjatywą powstałą przy Stowarzyszeniu Pomocy Chorym na Nowotwór Krwi. Zajęcia prowadzone są w Zamojskim Szpitalu Niepublicznym.
Mamy dzięki uprzejmości pana prezesa naszego szpitala udostępnioną salę konferencyjną, gdzie spotykamy się z pacjentami na zajęciach grupowych i tam e, tematyka zajęć jest różna. Od radzenia sobie ze stresem, od e, treningu relaksacyjnego e, po zajęcia stricte terapeutyczne. I to jest w sali konferencyjnej szpitala, a w, w gabinecie, w biurze Stowarzyszenia Pomocy Chorym na Nowotwory Krwi prowadzimy konsultacje indywidualne z pacjentami.
Do pracy z chorymi używa się między innymi takiego urządzenia jak biofeedback.
Podłączany jest do dwóch palców poprzez elektrody i do komputera. I pacjent, patrząc na ekran, mając słuchawki na, na uszach, gdzie słyszy muzykę relaksacyjną, kontroluje na przykład kulkę, która się zwiększa, zmniejsza w zależności od tego, czy, czy bardziej się relaksuje lub mniej.
Akademia Walki z Rakiem jest miejscem, gdzie chorzy na nowotwór oraz ich bliscy otrzymują pomoc psychologiczną oraz wsparcie innych specjalistów. Akademia mobilizuje siły potrzebne do walki z nowotworem.
Zamojskie Zoo ma szansę zostać najlepszym produktem turystycznym województwa lubelskiego.
Lubelska Regionalna Organizacja Turystyczna ogłosiła konkurs na najlepszy produkt turystyczny województwa lubelskiego dwa tysiące dwunastego roku. Wśród nominowanych do tego tytułu znalazł się Ogród Zoologiczny imienia Stefana Millera w Zamościu.
Do trzydziestego pierwszego lipca do godziny dwunastej trwa głosowanie internautów na najlepszy produkt turystyczny województwa lubelskiego dwa tysiące dwunastego. Wśród wielu atrakcji Lubelszczyzny, atrakcji turystycznych jest też Zamojskie Zoo, które jest jednym z piętnastu ogrodów zoologicznych w całym kraju i jedynym ogrodem zoologicznym w Polsce Wschodniej. Stąd też zachęcamy wszystkich mieszkańców do oddawania swoich głosów właśnie na Zamojskie Zoo. E, głosować można przez stronę internetową w w w kropka l r o d kropka p l. E, wystarczy wejść tylko w zakładkę Produkt Roku. E, konkurs na najlepszy produkt turystyczny województwa lubelskiego jest organizowany co roku przez Lubelską Regionalną Organizację Turystyczną. Jest to regionalny etap ogólnopolskiego konkursu na najlepszy produkt turystyczny organizowanego przez Polską Organizację Turystyczną.
Kompleksowa przebudowa zoo w Zamościu sprawiła, że obiekt stał się produktem turystycznym o zupełnie nowej jakości i dużej atrakcyjności.
Zamojskie Zoo jest, jest w tej chwili chyba najlepszym produktem e, turystycznym województwa lubelskiego. Na pewno o e, największym oddziaływaniu ze względu na ilość zwiedzających, e, która odwiedziła Zamojskie Zoo jak do tej pory. Na dwudziestego drugiego lipca mieliśmy już około stu szesnastu tysięcy zwiedzających w tym roku, co porównując do roku ubiegłego, gdzie cały rok zamknął się liczbą dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy zwiedzających, jest no, sporym osiągnięciem.
Do konkursu zakwalifikowano również szlak UNESCO, gdzie głównym miejscem jest Zamojska Starówka, Wielką Roztoczańską Majówkę, stację narciarską i ośrodek wypoczynkowy w Jacni czy Zwierzyńczyk.
W dzisiejszym magazynie miejskim to już wszystkie informacje przygotowane dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.